Eee, do hejka, witajcie w poradniku. Z tej strony EmiiGames w kamerce. Tak, yy, wiem, że nie było dawno filmików. Teraz wrzuciłam parę filmików. Dobra, uspokój się. <laughs> Ja, przestań. E, parę filmików, dobra, i to jest poradnik, tak? E, informacje, dobra, o kanale, da, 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 tak. <laughs> Przestaniesz już? Dobra. Dobra, poradnik. <laughs> Jak mi się szaleje. <laughs> Spokój się. Mieszkałam. Przestań. Sztorm. Uspokój się, już nagrywa. Jezu, no. Już nie się. Dobra. Sztorm wymyka mi się z rąk jak mało co. Mówię sobie, że nie jest źle. Mówię, że zawsze wszystko będzie okej. Mówię, że nic nie wydarzyło się, a zniknęło szesnaście subów. Wiecie, okej? <laughs> A ty napiszę, <laughs> ty napiszę to słowo sztorm. <laughs> Wymyka mi się z rąk jak mało co. <laughs> Oszalałaś? Dobra. Dobra, koniec poradnika, zwariowałam.